Witajcie widzowie, z tej strony OliwieN, a to pierwszy odcinek z mojej serii. To będzie seria fabularna o nazwie Minecraft Ostatni Lot. To jest taki pierwszy odcinek testowy. Mam nadzieję, że wam się spodoba. No więc ja już zapraszam do oglądania. O, już dzień? Um, chyba noc. Nie, nie wiem co jest. A o której miałem lot? Hmm. Chyba niedługo. Dobra, lepiej, żebym się już spakował, widzowie. Bo niedługo będę musiał lecieć. Mhm. Dobra, woda. Gdzie mam plecak? O, mój plecaczek. Dobra. Pakujemy. Jedną wodę zabiorę. Dobrze, jeszcze coś? Hmm. Chyba wszystko. A bilet? A bilet, no tak, muszę. Mam ten elektroniczny, będę musiał tam zeskanować. Jej, ale ciemno. Hmm, hmm, hmm. Ty, ty, ty. Hmm, hmm. Dobra. I idziemy na przystanek. Zobaczymy się, widzowie, jak już będę w samolocie. Właśnie, widzowie, przed chwilą wystartowaliśmy, lecimy już. Dzisiaj całkiem okej jest. Hmm. Napiję się. Poczekajcie. O, odłóżmy plecak. Tak. Kilka godzin później. Nie? Um, jestem zmęczony. A pada też. A co się dzieje, widzowie? A, trzęsie coś. A. A. Dobra, widzowie, nie wiem, co jest nie tak. Znaczy wiem, co jest nie tak, ale... Dobra, trzeba uciekać. A, a. Ojej, gdzie ja jestem? Samolot? A no tak, ale czemu wszystko jest zniszczone? Halo, jest tu kto? O, o, ojej. Chyba mieliśmy wypadek, chyba na pewno. Ale jest tutaj ktoś? Hmm. Halo?
Halo? Chyba nie ma. Może będą jakieś zapasy. Mam plecaki. Chyba się nie obrażą, jak zabiorę. I nie ma mojego plecaka, on tutaj gdzieś powinien być. Dziwne, dziwne. Ale może będą mi... Dobra. Są tutaj różne rzeczy, z tego co widzę. Hmm. Trochę jedzenia jest, ale nie wiem, czy mi na długo starczy. Hmm. Dobra, hmm. Ej, ale ja dopiero zauważyłem, że jestem aż tak wysoko. Hmm. Poczekajcie, wejdę jeszcze na górę tutaj. Czy my w ogóle jesteśmy? Muszę rozejrzeć. Ojeju. Pustynia. A, ale gorąco tutaj. O, jedzenie. Ale jakieś surowe. Nie, nie. O, jedzenie. Czy się jeszcze nie potrzebuję. Hmm. Ojeju. Oj, niedobrze. Hmm. Co mogę zrobić? O, patyki. Ha. A i tam gdzieś jest. Poczekajcie. Jest tutaj gdzieś moja lumpa. Moja lupa. Ha. Luneta. O, luneta jest jakaś innego chyba. Co to jest? Tam chyba są jacyś ludzie. Hmm. Światła są. Hmm. Muszę się tam jakoś dostać. Hmm. U, piramida. Hmm. Tylko jak naj stąd zejść? Hmm. Woda. Gorąco mi. Chociaż jeszcze chwilę wstrzymam się.
To tutaj jeszcze jest. O, chyba jakieś ubrania, ale nie wiem, co to jest. Śpi, full, komp. O, może kompas mi pomoże, nie wiem co. U, jakieś picie. Tak. Ja przyleciałem chyba stamtąd. Ale to raczej mi nie pomoże, bo jestem już z tego co wiem daleko. W ogóle gdzie mój telefon? Um, w ogóle go zabrałem? Chyba tak. Ja mam go w kieszeni. Hmm, musiał mi wypaść. No. A! Jeju. Ała. Dobra, może... Oj. Czekajcie. O. Ojej. Hmm. Hmm. I tam chyba coś było. Zielonego chyba. Może mi się przewidziało. W ogóle tam jest dużo roślinności, bo tam może nie być tak ciepło. Chociaż w sumie to nie wiem. Nigdy nie byłem na pustyni. Chociaż nie jest aż tak gorąco. A tu jest jakoś tak dziwnie trochę, nie wiem. Duszno. Hmm. Drewno. Po co w ogóle ja zbieram to drewno? Bo się trochę jak będzie noc. Oświetlę sobie tutaj trochę. Hmm. Dobra. Hmm. Dobra. O, drzewo. Heh. Może sobie sobie tutaj Tomek. Tutaj to jest. Poczekajcie. Heh. Pozbieram sobie. Dobrze. O, chce mi się już bardzo pić. A. O. O. U. A. Dobra. Hmm. Ciekawie. Zrobię sobie tutaj może domek. Oj. Ha. Hmm.
Mam nadzieję, że tylko ten samolot nie spadnie, bo wtedy to będzie już śmielić. Zrobię sobie wyjście. Hmm. Dobra, ciekawie. Śpiwór teraz łożek się jako miałem. Hmm. Przeszukuję. O, tutaj jest, dobra. Hmm. O, to jest co? No, nie chce mi się. Chyba nic ciekawego tutaj nie ma. Dziwna ta książka. Okej. O. Hmm. Ale pustynia. Mam nadzieję, że mi się uda z niej uciec. Hmm. Gdzie jest słońce? A. I muszę bardziej uważać na siebie, bo jeszcze się przewrócę. Gdzie jest słońce? Jest to gdzieś słońce? Dziwnie tu. Ha. Jeju, nie, nie, to jest tak strasznie. A! Ała, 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 ała. Jej, ale ból. Jestem zmęczona, chyba pójdę spać. O.